Jesteśmy u rodziny Lotus. Planów standardowo jakichś szczególnych nie mam. Być może pojawi się tutaj nowe życie, mianowicie dziecko Eleny i Liama, ale nie jestem jeszcze do końca przekonana, czy chcę robić coś w tym kierunku. Ale wiecie, mod na ryzykowne barabara nie lubi mnie w takim stopniu, że prawdopodobnie może mnie jeszcze nieraz zaskoczyć. Czy to będzie tym razem? Zaraz się przekonamy. Liam chce się nauczyć opanowywania gniewu i jest naprawdę w świetnej kondycji, więc myślę, że nie byłoby to głupie, żeby teraz poświęcił temu chwilę. Dobra, Elcia wraca. A nie, Esperanza wróciła. I to jeszcze przyniosła przeziębienie, żeby wszyscy w domu byli chorzy. No super, no na ciebie to można, kobieto, liczyć. Wiecie co, tak sobie myślę, że w razie czego szłoby ten pokój na przykład z łazienką przerobić na, na dwa pokoiki, żeby dziecko też miało swój pokoik. Tylko byłby problem tutaj z drzwiami w tym momencie. Na pewno nie byłoby miejsca na takie podwójne, byłyby pojedyncze, tylko byłyby, kurcze, przy samej ścianie chyba. Byśmy musieli jakoś tutaj to uszkr- uszknąć. I wtedy byśmy przerzucili rodziców do tego większego pokoju, a tutaj zrobili pokój dziecka najwyżej. No bo nie chciałabym całego salonu przerabiać na sypialnię dziecka, to trochę bez sensu. A też upychać telewizora czy czegokolwiek na przykład tutaj, to też bez sensu, kompletnie. No właśnie, przyszła przeziębiona jeszcze, kurde, herla do lodówki, żeby wszyscy byli chorzy w tym domu. Super. Zarabiasz sto dwanaście dziennie i jeszcze takie koszty ponosisz. No ucz się, ucz. Niewiele ci już zostało. Potem się tutaj ogarniesz. On się ogarnie, nie ty. Ty masz tutaj całą łazienkę dla siebie. I zatkany kibel, który miałaś chyba odetkać. Tak mi się wydaje, że tak się umawiałyśmy. Nawet jeśli sama jeszcze o tym nie wiesz. Tak sobie myślę, że mam tutaj telefon drugi postawiła, bo nie widzę na piętrze. A też po co mam za każdym razem latać? To nie jest aż tak wielki wydatek. Elena dostała awans. Super. Ale no pani dzielnicowa nie je tego już. Pani dzielnicowa idzie spać, bo jest padnięta na ryj. Ale zanim pójdzie spać, to spędzi nieco czasu ze swoim mężem. Dobrze, wy też możecie iść spać. Nie widzę przeciwwskazań. Możecie iść nawet spać w tym samym stylu co młodzi, proszę bardzo.
Tusht, Kabariso, Kemoso.
Tu się przynajmniej nie boję ciąży. No i dobranoc wszystkim. Dobra, Liam, bardzo mi przykro, ale musisz wstawać. Wolałabym, żebyś się nie spóźnił drugi raz z rzędu do pracy, niestety.
Huh?
Zachował się podobnie jak ja. No w dzień nagrywania. Nagrywam to szesnastego grudnia, więc można powiedzieć, że dzisiaj było tak samo. Patrzy przez okno. Znowu śnieg. Ugh. Znowu zima zaskoczy drogowców. Znowu do domu, do, do, do pracy się spóźnię. Elcia, czemu ty jesteś w takim złym nastroju? Ja mam nadzieję, że sobie nie wykrakałam tego, że zaszłaś mi w ciąży albo coś. Proszę. Ty mi nie rób takich numerów. Ej, ja nie chcę mieć naprawdę tutaj złych przeczuć, ale no to, to się aż prosi o takie <laughs> wnioski. Aha. Wiedziałam. Jezu, dlaczego? <laughs> No przepraszam, wykrakałam ci ciążę. Idź zjeść. Masz omleta i zjedz sobie od razu oba. Bo, znaczy oba dwa, bo ja widzę, że jednym to ty się nie najesz. Ale przynajmniej dowiemy się, czy mu się spełni pragnienie posiadania wnuka. Raczej nie wydaje mi się, no bo to jest prawnuk i no... Ale to czemu się takie coś wygenerowało, jak jego dzieci już dawno nie żyją? Czy tam dziecko, nawet jedno tylko? Ty byś może książkę skończyła pisać, bo chyba nie skończyłaś jej. Przynajmniej, no właśnie, nie przypominam sobie, żebyś ją skończyła. Wiesz co, no ja rozumiem, że jesteś niewyspana, ale to chociaż się na szybko wykąp. Proszę cię. Przykro mi. Wytrzymasz. Ty się ciesz, że mamy modę na jednodniową ciążę. Byś się trzy dni męczyła, nie jeden.
Prowadzenie zajęć fitness w klubie dla sławnych osobistości dowodów pewnymi korzyściami. Pewnego dnia do klubu przychodzi pan doskonały. Esperanza po godzinach pracowała nad własnym układem tanecznym. Czy powinna popisać się układem doskonałym, czy tylko poprowadzić zwykłe zajęcia fitness tanecznego?
Ja to miałam chyba w ostatnim odcinku. Zrobiłam wtedy pokaż nowe kroki i to było złe. Ale ja to zrobię znowu. Esperanza, ona jest, powiedzmy, konsekwentna w swoich działaniach.
Daj spokój, przychodzę na fitness, a ty chcesz marnować mój czas na prywatne popisy? Myślałem, że ten klub miał mnie ochronić przed takimi jak ty. Chyba poszukam innego klubu.
Esperanza traci punkt charyzmy. Konsekwentnie. <laughs> Cóż. O, drugi brzuszek. Miło. Chyba aż ją z łóżka poderwał ten brzuszek, tak mi się wydaje. Wy macie w ogóle strasznie tanie łóżko i się nie wysypiacie. Ja je wam za niedługo wymienię na lepsze, bo to jest w Simsach dobre łóżko to podstawa, naprawdę. Dobra, i jak się załatwisz, możesz iść wypróbować nowe łóżko. O nie, czy ona wstaje rodzić? Nie, ona się tylko wyspała, dobra. Uff. A! Jak grom z jasnego niebu. Jak grom z nieba? No niech będzie. Ekscytująca oraz pełna pasji. Historia miłosna. Dwojga młodych ludzi.
Jakby nie patrzeć, trochę wykrakała te narodziny dziecka w tej książce. Ty czarownico! Tylko ja bym musiała wyjść do otoczenia i zakręcić smoczkiem, bo ja jakoś tak nie lubię pierworodnych dzieci. W sensie nie lubię dzieci z syndromem pierworodnego, może w ten sposób. A jeśli jeszcze nie wiesz jakimś cudem, czym jest syndrom pierworodnego, odsyłam do filmu Merty na ten temat. Link w karcie. Dobra, jestem po kilkukrotnym zakręceniu smoczkiem, e, więc mam nadzieję, że urodzi się coś ciekawego. A przynajmniej mam nadzieję, że w przypadku, gdyby coś poszło nie tak i <laughs> Elena zaciążyła ponownie, to urodzi się przynajmniej inne dziecko. Zobaczymy, jak się książka sprzedała. Pewnie już o tym mówiłam wielokrotnie, ale posiadam mod, dzięki któremu ona nie wie od razu, jak się sprzedaje książka, a dopiero po upływie jakiegoś tam czasu. Podejrzewam, że jutro zadzwonią. Czemu wszyscy są na nogach? Przecież ja wam wszystkim spa- spać kazałam. Co, co tu się podziało? Wiesz co, ty może byś się troszeczkę pouczyła macierzyństwa, co? Opieka nad dziećmi, proszę. Wiecie, te matki czasami naprawdę czytają tych poradników mnóstwo, a potem życie i tak wszystko weryfikuje i okazuje się, że te poradniki to można sobie wsadzić między bajki czasami. Ale ona chce rodziny, więc ja myślę, że ona byłaby przejęta tym pierwszym dzieckiem. No i muszę jej znaleźć coś do roboty. Aha, chyba Liam już długo nie pośpi.
Lagabu! Oh,
Proszę, jedno.
oh, oh,
Uf.
oh, oh, stop. Oh, oh, oh. Oh, oh. No, boo. Oh,
Dobra, mamy Nubu płci żeńskiej, e, więc nazwiemy to Nubu. Kompletnie nie wiem jak. Liam, Elena. <laughs> Korci mnie, żeby je nazwać Liana. Byłoby to połączenie Liama i Eleny. Ale może być Liliana. Przez jedno N. Niech będzie takie ładne. O, i ona chce się nauczyć opieki nad dziećmi. Widzicie? O, Liam też chce się od razu nauczyć opieki nad dziećmi. Dobrze, proszę bardzo. Zapomniałam, że on też jest simem y, z pragnieniem rodziny. No i tak jak myślałam, to mu się nie spełniło. Zaprawdę nie wiem, czemu gra oszalała i to wygenerowała. Trochę to nierealne z pewnego powodu. Elcia za to idzie do pracy, ale ona ma urlop, więc ja myślę, że ona by została z maleństwem. Jak ona jest simką rodzinną, tylko muszę jej przypilnować, bo ona pójdzie do pracy. No to niech idzie. Ja wiem, że fajnie jak z noworodkiem mama zostaje, ale to są Simsy, to tam myślę, że nie będzie problemu, jak pójdzie do pracy, skoro Liam ma dzisiaj wolne. Yy, dobra, Liam się nauczył tego całego Bycia ojcem. <laughs> Powiedzmy. Co się stało, Elcia?
Tofa.
Dlaczego ty nie możesz tu przyjść zjeść? No nie, Esperanza cię... Yy. No już, już. Już ci pomagam. Proszę. Od razu lepiej, nie? A ten biedny śpi na kanapie. Bo go żona obudziła, jak rodziła.
Magavloba. Ababa.
Co, nie możesz tam dojść? Dlaczego? No ta.
Mistofa.
Bo Henry.
Stobla.
Tss. Elcia, ciebie dzisiaj wszyscy blokują, wiesz? Ty to biedna jesteś. Witam, jesteśmy zawiedzeni powieścią, której autorem jest Esperanza. Książka zbiera niepochlebne recenzje i nawet po przecenie kiepsko się sprzedaje. Oto honorarium w wysokości tysiąc sześćset pięćdziesiąt dziewięć. Ale zabawne jest to, że kurde, to jest tak jakby połowa honorarium za bestseller. To, to wcale nie tak źle, mimo tego, że niby się tak nie sprzedaje, nie? Dobra, kończcie z tym, z tym jogiem, bo kurde, blokujecie pół, pół, pół chałupy tylko. I kurczę, jest dziewiętnasta, trochę za wcześnie, żebyś szła spać, więc trochę tej opieki się jeszcze poucz. Pogadaj sobie z tą Iwetą troszkę, póki jest w domu. Kurde, ona cię nie lubi normalnie, widzisz? Jesteś za bidny, mówiłam. No to idź się spać, pewnie za chwilę i tak się mała rozkrzyczy, więc obudzi Elenę i Liama, ale nikt nie mówił, że będzie łatwo. Rodzicielstwo nigdy nie jest łatwe i czytanie książek tu nie pomoże. No proszę, mała dała przespać prawie całą noc. Jest dobrze. Dla odmiany tata się nią teraz zajmie. Skoro już poczytał książkę, jak to robić. Dobra, Elcia się poczuła, żeby zrobić śniadanie, nie ma sprawy. Tylko żeby tego nie zostawiała w piekarniku, bo samochód do pracy po nią przyjedzie, bo będzie bieda. Lubię ten dom. Nawet jeśli nie mam gdzie za bardzo upchnąć w nim dziecka, to go lubię. Esperanza dalej chce napisać te dzieło literackie. Znaczy ja to zablokowałam, ale to już się jakby przerolowało. To nie jest cały czas to samo pragnienie. Więc może niech spróbuje napisać jeszcze jedną książkę. Może ta się uda. O ile zdąży ją napisać. Może nie idźmy dzisiaj do pracy, masz jeden dzień urlopu. Wykorzystaj go na pisanie książki. Dobrze, więc Liana się urodziła. Co mogło być kolejne? Oczywiście myślę, że też to będzie historia miłosna. Tylko o czym? O pewnym rosłym mężczyźnie, który poznał niezłą sukę. I ta suka była z nim dla pieniędzy. Biedny wylądował przez tego potwora w szpitalu. I dopiero w szpitalu wszystko zaczęło mu się układać w logiczną całość. trzysta osiemdziesiąt. I znowu jesteśmy biedni. <laughs> Ech. Ona potrzebuje kondycji, więc ona może pookupuje trochę ten telewizor.
Ah,
Mm.
Dobra, Esperanza jeszcze żyje. Henry też jeszcze żyje, jest okej.
Amashu.
No i super.
Ooh, Guasasha.
I mamy śliczne, łyse dziecko. Chyba ma brązowe włosy. Tak mi się wydaje. I zielone oczka? Szare. Okej. Chwila, Elena miała chyba zielone oczy. Mhm. Czyli co, ma wszystko pod tatusiu? Liam, musisz iść spać teraz, jak ja chcę zobaczyć, jakie masz oczy. Pomocny jesteś, wiesz. I musiałabym temu dziecku faktycznie kupić jakieś zabawki, żeby się biedne nie nudziło. I może to wystarczy. I tym widokiem na naszą małą cymbalicę będziemy kończyć. Jak mówiłam, mod na ryzykowne Barabara jeszcze pewnie niejednokrotnie pokrzyżuje mi plany. Ale wiecie, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Ja tam się bardzo cieszę. Ja uwielbiam, jak mi się w Simsach dzieci rodzą, naprawdę. Do zobaczenia przy okazji kolejnego odcinka. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!